Cześć, witajcie. Dzisiaj Mercedes CLS drugiej generacji, zapraszam. Prezentowany to 350, czyli 3 litry pod maską, diesel 4MATIC z napędem na 4 koła z pakietem AMG. I dla mnie osobiście ta linia stylistyczna czterodrzwiowych coupé Mercedesa jest bardzo elegancka. I prezentowany egzemplarz odpycha się na takich oto felgach z logo AMG. Rozmiar ogumienia z przodu to 255 40 na 18. I już spójrzmy, jak to wygląda z tyłu. A papcie z tyłu to 285 na 35. Drzwi bez ramek podkreślają, że CLS należy do szlachetnych samochodów. No i po zamknięciu szyby, jak to w samochodach, które mają drzwi bez ramek, samoczynnie się domykają. O właśnie tak. Źródło napędu 3-litrowa V6, mocno obudowana, jak widać. Wszystko zakryte plastikami. Niewiele miejsca zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Właściciel mówi, że poza wymianą oleju nic tutaj więcej nie robił. Zresztą jak widać, to wszystko jest okurzone. Świadczy to o tym, że nie jest myty do filmu, że pewnie nie było myte z tej racji, że coś tu było naprawiane. Duża maska, duża przestrzeń przed maską, wkomponowany duży motor, oplastikowany, siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski, a więc to, co lubię. I życzymy mu, żeby tylko wymieniał olej i nic więcej przy nim nie musiał robić. Bagażnik o pojemności 520 litrów, dosyć długi, nieprzesadnie głęboki, to z racji stylistyki samochodu pewnie, ale jak masz niezbyt szeroką walizkę, to umieścisz ich tutaj kilka, co najmniej ze 4. Z tyłu sprężyny, zawiasy sprężynowe, nie ma siłowników, na szczęście są zabudowane tutaj tapicerką, więc nie pogniotą ewentualnych pakunków. Czy w CLS-ach drugiej generacji były zapasówki? Były, dosyć duża przestrzeń, nawet obok jeszcze tego koła zapasowego. Co ciekawe, nie jest to pełnowymiarowe koło, a dojazdówka, już patrzę jaki ma rozmiar, 155 na 60. Oczywiście 18, taki rozmiar miały dojazdówki w CLS-ach drugiej generacji. A jak koniecznie chcesz przewieźć długi przedmiot, to dźwigienki do składania oparć tylnej kanapy znajdują się w bagażniku. Jest to ergonomiczne rozwiązanie. I dla mnie CLS drugiej generacji jest ładnym samochodem, tak samo jak pierwszej generacji, choć to stylistyka zgoła inna. I napisz proszę w komentarzu, czy Tobie bardziej przypada do gustu pierwsza generacja, czy druga. Patrząc na przednią część nadwozia, to można powiedzieć, że dwójka jest o wiele bardziej stonowana stylistycznie, aniżeli jedynka. Mam na myśli reflektory. Wnętrze prezentuje się dostojnie, skórzana tapicerka, fotele w pełni elektrycznie regulowane, wentylowane, ogrzewane, z pamięcią ustawień, jak to tradycyjnie w Mercedesie. Tu odwzorowanie fotela, możemy sobie elektrycznie ten fotel regulować, wybierać sobie ustawienia, jeżeli są zapisane, bądź ustawić jakieś ustawienia. Boczek drzwi prezentuje się bardzo elegancko. Wizualnie bym powiedział, że to jest bardzo miękko. Ktoś mnie kiedyś krytykował, dlaczego się czepiam, że jest twardo, dlaczego wolisz miękko. Ja po prostu wolę miękko. Tutaj na podłokietniku czy na uchwycie do zamykania jest bardzo mięciutko. Tu również jest mięciutka skórka. Tu ten materiał prezentuje się wizualnie pięknie, natomiast jest o wiele bardziej twardo aniżeli tu. Piękny drewniany dekor. Poniżej plastik, ale absolutnie nie plastik fantastic. On się dosyć mocno ugina pod naciskiem mojego palca.
No i taka wyściełana, niezbyt wielka kieszeń. Tu podobnie jak z przodu, tu mięciutko, tutaj bardziej twardo, drewniany dekor, tu mięciutko, tu dosyć miękko i miękko wyściełana kieszeń niewielkich rozmiarów. Ilość miejsca powinna wystarczyć nawet dla bardzo wysokich osób. Ja tu mieszczę się swobodnie. Dobre trzymanie boczne tego fotela. Kierownica dosyć gruba, tutaj perforowana, wielofunkcyjna, spłaszczona u dołu. Także jeśli chodzi o wygodę kierowcy, to nie można mieć tu wielkich zastrzeżeń. Już siadam za siebie. I gdy wsiądę za siebie przy tak ustawionym fotelu, jak widzieliście, to mam duży zapas na wysokości kolan. Tutaj taki schownik i uwaga, miałem to wyciąć, bo przecież to jest schowek bądź gazetownik. U mnie wyszło schownik i niech tak zostanie, bo samego mnie to rozśmieszyło. Także wiecie że doskonale, że to jest gazetownik, a u mnie dzisiaj wyszło w odcinku schownik, przepraszam. Notabene oświetlenie tu jeszcze dla stóp jest nawet. To chyba podkreśla szlachetność samochodu. Miejsca na stopy dla mnie w sam raz. Na wysokości głowy no nie jest tak różowo. Tak do 1,85 m będzie wygodnie. Ja mam 1,88 m, ale jestem łysy i łysiną trę o dach. Pozdrawiam wszystkich łysych. Natomiast ci, co mają bujną czuprynę, to już pewnie od 1,85 m będą przycierać. Ale to taka charakterystyka tego wozu. Jest to czterodrzwiowa kupejka, więc wiadomo, że linia dachu biegnie niżej. Stąd po prostu dzieci będą miały wygodnie, a dwumetrowcy niekoniecznie. Co tu jeszcze z tyłu? Dobry profil kanapy, tak samo siedziska. Jest to samochód czteromiejscowy. Podkreślenie, że auto raczej dla VIP-ów. No, wcześniej mówiłem, że dzieci będą miały wygodnie. Może dzieci VIP-ów. Nie jest to generalnie samochód przeznaczony dla 5 osób, jak widać jest czteromiejscowy. Tu duży schowek, gniazdo 12-woltowe, popielniczka, jakby ktoś palił. Tu kolejny schowek dosyć głęboki, miękko wyściełany, także jeśli chodzi o temat schowków, to w tym samochodzie ich nie brakuje. Trzecia strefa klimy dla pasażerów siedzących z tyłu. Duże kratki, regulacja wiadomo temperatury, nawiewu. Podłokietnik również mięciutki, duży, dwie osoby mogą się swobodnie oprzeć. Schowek w podłokietniku, dwa uchwyty na kubki. Bym powiedział, że dosyć mocno skomplikowane, trzeba by zajrzeć do instrukcji. Żartuję oczywiście, każdy się tu odnajdzie. Dużo udogodnień dla pasażerów siedzących z tyłu. W tej kupę limuzynie się znajduje. Materiały deski eleganckie, świetne przeszycia, mięciutka skórka, fajny drewniany dekor. Średniej wielkości schowek, tu prywatne rzeczy właściciela, nie chcę tego pokazywać, ale przeważnie obudowa schowka to plastik fantastic, często mówiłem to w moich filmach, a tu jest bardzo mięciutko. Tu również jest mięciutko, cały tunel środkowy elegancko przyszyty z mięciutkiej skórki. Tu schowek, tu popielniczka, gniazdo 12 V. Przypominam, że to jest rok 2014, stąd jeszcze gniazdo 12-woltowe, w którym znajduje się zapalniczka. W dzisiejszych czasach to już rzadkość.
O, jak widać, czasami w Mercedesie coś się zatnie. Kontroler multimediów. Multimedia również wywodzą się z roku 2011, bo wtedy debiutował ten samochód, ale kontroler mercedesowski w formie pokrętła. Każdy powinien dość szybko się do niego przyzwyczaić. Łatwe sterowanie menu, jak widzicie, nawet cyfrowy zegar przypominający ten analogowy na środku. Znajduje się tu również nawigacja. Możemy sobie wybierać skalę. Jest to łatwe, myślę, każdy się szybko tu odnajdzie. Dla mnie takim mankamentem może jest to, że ten konkretny egzemplarz nie ma kamery cofania. Przywykłem do kamer cofania. Wiem, że w tamtych czasach nie było to jeszcze oczywistością, aczkolwiek w takim samochodzie myślę, że już kamera powinna być i nie powinno to nikogo dziwić, że narzekam na brak kamery. Po prostu jestem do niej przyzwyczajony i gdy tylko wrzucę wsteczny, zawsze patrzę na monitor, no a w tym samochodzie kamery nie ma. Co tu jeszcze pomiędzy kierowcą a pasażerem? Schowek głęboki, gniazdo 12-woltowe, port USB również się znajduje, który po zamknięciu służy jako podłokietnik zarówno dla kierowcy, jak i pasażera. I jest on tu odpowiednio miękki i ergonomiczny, tak jak dla mnie wystarczająco. No z ciekawszych opcji wyposażenia, które się znajdują w tym CLS-ie, to jeszcze wiadomo tempomacik. Jest tutaj w pełni LEDowe oświetlenie, przy czym nie są to jeszcze multibeamy, z których Mercedes słynie. Wydaje mi się, że multibeamy debiutowały dopiero w wersjach poliftingowych, ale to tak mi się wydaje, nie jestem pewien. Może fani Mercedesa coś napiszą w komentarzu, czy tak rzeczywiście było. No co mówiłem już o grzanych, wentylowanych fotelach. Wszystko to, co powinno być, to jest, tylko dla mnie osobiście przydałaby się jeszcze kamera cofania, ale to takie może moje utyskiwanie prywatne. Po prostu lubię, jak samochód ma kamerę, lubię, jak ma LEDy, ten ma LEDy, nie ma kamery. I ruszyliśmy w trasę. Dzisiaj Trzech Króli, 6 stycznia. Samochód pięknie by pasował do orszaku Trzech Króli, ale może trochę nieskromny, nie? Ci trzej mędrcy ze wschodu. Zakładam, że to byli majętni ludzie, skoro byli królami. Może mędrcami, nie wiem. Tego chyba historia nie wie. Ale to zapewne byli skromni ludzie i CLS-em by na narodziny nie pojechali. Za to dzisiejsi pasterze kościoła pewnie jeżdżą takimi CLS-ami, bo oni do skromnych ludzi się nie zaliczają, sądzę. Zatem srebrny, bo ten CLS jest srebrny, srebrny, a skromny. Żeby nie zrobić plagiatu klasyka, wróćmy do samochodu, bo kanał motoryzacyjny, a nie religijno-polityczny. W każdym razie Trzech Króli, można się rozkoszować jazdą tym wozem. Powiem, że 620 newtów świetną robotę tu robi. Ta siedmiostopniowa skrzynia tak mi zmienia biegi, że gdyby nie rzut okiem na obrotomierz, to bym nie wiedział, że w ogóle coś tu się dzieje, tak płynnie zmienia. 265 koni, 620 newtów. Widzieliście, ile ma emblematów z tyłu na klapie. Niedługo by tej szerokiej klapy z tyłu zabrakło. 350 CDI, 4MATIC, AMG, co tam jeszcze na nie przyklejane jest, albo jest na przyklejane.
Udało im się to wszystko pomieścić, ale auto świetne, naprawdę świetne. Wierzcie mi, że tak relaksacyjnie, dzisiaj Trzech Króli, niewielki ruch na drodze. Fajnie się jeździ, szkoda tylko, że są ograniczenia, bo to, co mam pod pedałem, to 620 N daje takiego kopa. O właśnie, że ten samochód cały czas rwie do przodu. Jak można pięknie świętować. Ach, wspaniały samochód. Notabene z 2014 roku, czyli przedlift. W 2014 roku miały lift, ale to jest akurat egzemplarz przedliftingowy. Nieco się różniły stylistycznie jedne od drugich. W ogóle CLS drugiej generacji pojawił się w 2011 o oznaczeniu 218 i tu uwaga, pierwszej generacji CLS, który debiutował w roku bodajże 2003. To był niemały szok dla fanów motoryzacji. Miał oznaczenie 219, dla jednych W, dla innych C. Dla mnie, konserwatysty, powiem, że to jest W219, w tym przypadku W218 i co ciekawe, nowy model, niższe oznaczenie, tak to sobie wymyślili, ale trzecia generacja CLS-a, która mi już wizualnie tak super się nie podoba jak pierwsza czy druga. Pierwsza i druga są bardzo różne od siebie i tutaj czytałem różne spory fanów marki, że dla jednych to królewski to jest pierwszej generacji, dla innych drugiej generacji. Powiem tak, mi osobiście na początku długo, długo bardziej podobała się jednak pierwsza generacja, a Bartkowi, który siedzi obok mnie i to wszystko filmuje, jak sam mówi, o wiele bardziej podoba się ta druga generacja, właśnie taka jak ta. Nie wiem, ja już się przekonałem, to są dwa różne światy stylistyczne pomiędzy pierwszą a drugą generacją i chciałbym mieć je obie. No a trzecia generacja ma wyższe oznaczenie cyfrowe, czyli to jest model 257 bodajże, ja dobrze pamiętam. Także Mercedes często miał problemy z nazewnictwem swoich modeli, no i w tym przypadku jest podobnie. No a wracając jeszcze do nazwy, czy CLS bazuje na E-klasie, czy na S-klasie? No CLS na końcu S, można by domniemywać, że bazuje na S-klasie. No nie, każdy CLS po kolei bazował na odpowiedniej dla niego E-klasie. Jeśli chodzi o rozmiar, to niecałe 5 metrów długości, 4,94 bodajże, czyli też jest bliższy E-klasie, aniżeli S-klasie, która zawsze ma powyżej 5 metrów, już nie mówię nawet o longu. Notabene to można powiedzieć, że to jest kupeja i taka szlachetna E-klasa. No pięknie wykonany ten egzemplarz, tutaj ładne drewno, te dekory to nie jest imitacja, tylko prawdziwe drewno o świetnej fakturze. Całość wykonana naprawdę z dobrych materiałów, myślę, że o wiele bardziej szlachetnych, aniżeli standardowe E-klasy. Tu jest mięciutko, fajnie to wszystko przeszyte. No jak patrzeć na to, co tu jest zainstalowane na multimedia, zegary, no to jest stylistyka Mercedesa właśnie z tamtych lat, czyli z lat debiutu tego samochodu. Dzisiaj to już wygląda troszkę inaczej, w innych samochodach również. Czy to dobrze, czy niedobrze, że życie jest nowocześniej, nie wiem. No dzisiaj są jeszcze większe ekrany, niekiedy tablety. Nie wszyscy są fanami tabletów. Tutaj te multimedia są wmontowane w deskę rozdzielczą, więc nie wystaje żaden tablet. I to myślę, że w większości powinno przypaść do gustu. Tak sobie patrzę na ten wyświetlacz centralny i samochód cały czas mi tutaj pokazuje, że Się zatrzymał gdzieś na kawę i sobie odpoczął. No chyba źle monitoruje moje zmęczenie, bo absolutnie nie jestem zmęczony, ani nie jestem rozproszony, staram się być skupiony, bo jadę fascynującym mnie samochodem, więc duże skupienie, cały czas coś mówię, a on cały czas chce mnie wysłać na kawę. No nic z tych rzeczy. Na razie nie zamierzam się nigdzie zatrzymywać. I przed nami wyboisty odcinek drogi. I powiem, jeśli chodzi o zawieszenie, to niezależnie od nawierzchni jazda tym samochodem to czysta przyjemność. Jadę 45 po tej wyboistej drodze i nie czuję absolutnie żadnych dziur. Praca zawieszenia do tego jeszcze cichutka. Jeśli chodzi o wnętrze, również cicho, nic tu nie skrzypi, nic tu nie żyje własnym życiem. Przypomnę, że samochód 9-letni to bardzo dobrze świadczy o jakości tego wozu, więc pracownicy Mercedesa do tego egzemplarza się przyłożyli. Myślę, że w tamtych czasach jeszcze się mocno przykładali. No jazda tym samochodem to niewątpliwie duża przyjemność. Wspomnę jeszcze, że samochód należy do Łukasza, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Łukasz jest pierwszym właścicielem w Polsce, jeździ nim od ponad roku. Jak dotychczas pokonał kilkanaście tysięcy kilometrów. Samochód jest sprowadzony z Francji, był uszkodzony z przodu. Jego łączny przebieg to 99 tysięcy kilometrów w tej chwili. Zakładamy, że jest to prawdziwy przebieg. Łukasz swoimi sposobami go sprawdził i na tyle, na ile go sprawdził, to mówi, że jest to przebieg autentyczny. Jak widzicie, niecała stówka na blacie, a to jak na już 9-letniego diesla bym powiedział, że przebieg symboliczny. I przed nami tradycyjnie wjazd na Eskę. Ta czteroosobowa coupe limuzyna jest wręcz stworzona do jazdy po autostradach, więc sprawdźmy, jak ona się ładnie kopsnie od 50 do 120. Jeszcze tylko małą chwilkę. O właśnie, koniec 50. Kończy mi się odcinek dojazdowy. Pedał w podłogę w normalnym drive'ie i ciągniemy. I spójrzcie, co to robi diesel. Ha! Świetnie, po prostu świetnie. Subiektywnie powiedziałbym, że jest znacznie mocniejszy aniżeli to, co na papierku, to 265 koni i 620 N, tu jednak daje kopa niesamowitego. I po małej chwili, po ustabilizowaniu prędkości, popatrzcie na obrotomierz. 120, 1700 obrotów. Swobodnie sobie oddycha i mogę w dalszym ciągu w ten dzisiejszy świąteczny dzień rozkoszować się podróżą. Jest bardzo cichy, nic nie słyszę wewnątrz poza delikatnym szumem toczących się opon jednostki napędowej. Po ustabilizowaniu prędkości nie słyszę, już milknę. Średnia, jak widzieliście, 62-63 dB. Powiem, że subiektywnie jest o wiele bardziej cicho wewnątrz, aniżeli to, co pokazuje ten prosty sonometr, ale z tego względu go używam, bo ktoś mi kiedyś mówił, że mógłbym kupić droższy, że od samego początku kanału jest używany ten sam, więc nie chcę go zmieniać. Ale mamy tutaj taki przycisk, jak widać, i sobie właśnie wybierzemy sport. O właśnie, na czerwono zaświeciła się SK na środkowym cyferblacie i zobaczymy, jak ten samochód się kopsnie od 50 do 120 W trybie sportowym zakładam, że lepiej, ale to się za małą chwilę okaże. Jestem z powrotem na SC, pedał w podłogę w sporcie. No wierzcie mi, że znacznie lepiej jedzie, ale to jedzie z czterech papci oczywiście w Firmatic czy Formatic. I chciałoby się więcej i więcej i więcej, ale więcej nie mogę, bo mogę tylko 120 na SC. Świetnie. CLS, coupe luksusowo-sportowe. Pewnie trzymie się jezdni, zobaczcie, jak macham kierownicą przy 120. Minimalne wychyły prawo-lewo, to znaczy, że jest dosyć sztywno zestrojony i finezyjnie się prowadzi, naprawdę elegancko. Jakbym już na siłę miał się do czegoś przyczepić i poszukać jakiejś wady w tym samochodzie, to spójrzcie, siedzę teoretycznie dosyć daleko. Ta pozycja nie jest super ergonomiczna, powinienem mieć kierownicę za 2-3 cm dalej. A mimo to oczywiście fotel wygodny, tutaj podparcie boczne ok, ale cały czas prawą nogą tutaj delikatnie wadzę o ten szeroki tunel środkowy. Nieco inne ukształtowanie by się tu przydało, a nie jestem przesadnym wielkoludem, tylko 1,88 m. Ale to taki jedyny mały mankament, jaki udało mi się znaleźć w tym samochodzie. Nic więcej. Właściciel i jego żona generalnie tym samochodem jeżdżą dookoła komina w ruchu miejskim i mówią, że około 10 litrów ten samochód pali. Ja jak na razie dzisiaj pokonałem nim 62 km, przy czym to jest jazda recenzyjna, o czym często mówię. Ten samochód stał uruchomiony, robiąc prezentację, ale od momentu jak ruszyliśmy 62 km, średnia prędkość 51, bo kilkanaście kilometrów już było pokonane S-ką i średnie spalanie, jak widzicie z tego odcinka, to 8,7 litra. No i to, co mówią, że około dychy trzeba przyjąć, 9-10, jak jeździsz dookoła komina. Mogę się z tym zgodzić i pewnie tak to trzeba sobie liczyć. I przed nami przejazd kolejowy i samochód go wręcz przepłynął. To zawieszenie świetnie odfiltrowuje nierówności. Ten samochód w ogóle cały czas płynie. Czy jadę krętą drogą, czy w mieście, czy poza miastem, czy na SC. Samochód po prostu płynie. Tak się prezentuje CLS wieczorem. Piękny kształt świateł z tyłu, ładnie się te LEDy świecą. A tak prezentują się LEDy z przodu. Jeszcze tylko włączę awaryjki, żebyście widzieli, jak wyglądają kierunki. Kierunki z przodu, kierunki w lusterkach i kierunki z tyłu. A tak wygląda wnętrze wieczorem. Fajnie podświetlony ten zegarek na konsoli centralnej. Gąszcz przycisków, ale wyraźne, czytelne. Na biało podświetlone cyferblaty wszystkich zegarów. Prezentuje się to wszystko ładnie. Spójrzcie jeszcze tu na bok drzwi, gdzie przyciski do ustawienia fotela, czy przyciski od sterowania szybami, lustrami. To wszystko jest odpowiednio oświetlone, tak samo klamka do otwierania drzwi. A żeby być sprawiedliwym, to mówiłem, że samochód nie ma kamery cofania, bo jej nie ma, ale ma te mercedesowskie czujniki zarówno z przodu, jak i z tyłu, które informują o zbliżaniu się do przeszkód. I LEDy, jak to LEDy, świetnie oświetlają jezdnię. Jak widzicie, nawet przy deszczowej aurze, jaką w tej chwili mamy, gdy włączę długie, no to to oświetlenie jest jeszcze lepsze, ale muszę zmienić, bo jedzie auto z przeciwka. Zarówno jezdnia przed samochodem, jak i pobocze po prawej i po lewej stronie, jak to w przypadku LEDowego oświetlenia.
Idealnie niemalże doświetlone. I parę słów tytułem podsumowania. Świetny samochód, wykonany ze smakiem stylistycznie na zewnątrz, wewnątrz, odpowiednio mocny, skrzynia elegancko zmienia, przestronny, nie widzę tu słabych punktów. Może moje prywatne utyskiwania, że brak kamery cofania, no to dla mnie prywatnie minus i troszkę tutaj haczę prawym kolanem o ten tunel środkowy, ale to są naprawdę drobnostki. Poza tym można się o tym samochodzie wypowiadać w samych superlatywach. Naprawdę fajna limuzyna Mercedesa, elegancka stylistycznie, wykonana z polotem. Myślę, że chciałoby się, żeby do dzisiaj takie samochody były produkowane, a nie zawsze tak jest. Łukasz, bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.